W odpowiedzi na to pytanie chciałabym też jeszcze Państwu doradzić jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli ogłoszą Wam już upadłość konsumencką, a mieliście kilka rachunków bankowych, to nie zapomnijcie powiadomić o tym syndyka. Przekażcie syndykowi wszystkie rachunki bankowe, które były w Waszym posiadaniu, które są zajęte przez komornika, w egzekucjach, zablokowane, z których nie możecie korzystać, z których od lat nie korzystacie i tak dalej. Powiem Wam dlaczego. Przede wszystkim, po pierwsze, kiedy powiadomicie komornika czy syndyka o tych rachunkach bankowych, to syndyk je pozamyka i nie będą one generowały dodatkowych kosztów. No bo jeżeli syndyk nie wie, w którym banku miałeś rachunek bankowy, no to tak naprawdę sam może do tego nie dotrzeć, może o tym zapomnieć, natomiast na zakończenie upadłości okaże się, że w tych bankach macie rachunki bankowe i tam narosły już koszty. I czasami się tak na przykład zdarza, że klient ym, nie powiadomi mnie o tym, że miał jakiś rachunek, więc ja nie wskażę też syndykowi tego rachunku bankowego i okazuje się, że przez półtorej roku narosły tam już jakieś koszty, że tam jest jakieś trzysta czterysta złotych do zapłaty. No i teraz syndyk musi to odkręcać. A co jeżeli jest już prawomocne postanowienie o planie spłat? No i tak naprawdę nic nie możecie w tym y, kierunku zrobić, a więc wygenerowaliście sobie nowy dług. No i trzeba go będzie spłacić. Dlatego to jest tak ważne. Po drugie, na waszych rachunkach bankowych siedzą komornicy. Mają prowadzone czynne egzekucje i rachunki te są zajęte. Syndyk jest, yy, przepraszam, komornik jest wpisany w ten rachunek. No i teraz druga rzecz, o której warto powiadomić syndyka i to zaraz na początku. O komornikach, a więc wskażcie syndykowi, którzy komornicy prowadzili wam egzekucję. Jeżeli wskażecie syndykowi takiego komornika, komornik, syndyk powiadomi tego komornika o toczącym się postępowaniu upadłościowym i komornik musi umorzyć, nie zawiesić, umorzyć postępowanie egzekucyjne. I dopilnujcie, żeby te wasze postępowania egzekucyjne były umorzone, nie zawieszone. Dlatego, że po zakończonej upadłości, jeżeli taki komornik widnieje na rachunku bankowym, to wierzcie mi, że komornicy, udając, że nie wiedzą o toczącym się postępowaniu upadłościowym, prowadzą kolejne nowe egzekucje i te, trzeba to odkręcać. Oczywiście oni to później poumarzają i tak dalej. Natomiast jeżeli zajmą Wam po upadłości, kiedy już spłacacie plan spłat, wasze rachunki bankowe, to oznacza, że będziecie musieli pedałować do tego komornika albo dodzwonić się do niego, jeżeli to jest komornik, który prowadzi egzekucję.